Niedziela, szóstego października, rozpoczynamy analizę weekendową indeksów giełdowych. Oczywiście rozpoczynamy od indeksu WIG dwadzieścia, który ten tydzień no, zakończył nie po myśli byków. E, e, cały tydzień to spadek, który, który właściwie prawie że w całości zniwelował wzrost z poprzedniego tygodnia, ale no właśnie prawie w całości, a prawie czasami robi różnicę. Tym niemniej jednak powróciło zagrożenie ataku na poziomy dwa dwieście sześćdziesiąt, których wybicie no, niosłoby za sobą e, kolejny ruch w kierunku ataku na poziom dwa dwieście, no a wybicie już poziomu dwa dwieście oznaczałoby no, najprawdopodobniej wejście w mocniejsze i dłuższe okresy spadkowe. Na ten moment jeszcze możemy mówić tutaj, że no jakby patrząc na wykres tygodniowy mamy po trójce spadkowej wzrost, korektę, wzrost. No i teraz na ten moment jest to korekta. Zobaczmy, jak to wygląda na wykresie dziennym, bo on troszeczkę więcej nam mimo wszystko podpowie. A mianowicie po tej trójce spadkowej mamy ruch do góry, mamy następnie zejście trójką do poziomu dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt dziewięć z malutkim haczykiem, po czym ruch do góry wybijający ostatni potwierdzony szczyt i na ten moment mamy trójkową korektę nie wybijającą tego dołka. Piątkowa sesja umieściła świecę w obszarze mniej więcej połowy, no tak do, dokładniej to tuż pod połową czarnego korpusu, tworząc tutaj formację harami. I tak jak w, w, na wykresie, tu jeszcze może wrócę, tak jak na wykresie tygodniowym możemy mówić o takim układzie inside bar, czyli, czyli ta czarna świeca jest w rejonie tej białej świecy, w obszarze tej białej świecy, no to tutaj wybicie, wyjście którąś stroną z inside baru powinno dać kontynuację danego ruchu, czyli jeżeli, tak jak mówiłem, jeżeli wybijemy tutaj dwa dwieście pięćdziesiąt dziewięć, no to powinniśmy atakować dwa dwieście, natomiast wybicie tutaj maksimum z poprzedniego tygodnia, czyli poziomu około dwa trzysta osiemdziesiąt siedem, no powinno owocować dalszym ruchem do góry i wybijaniem tutaj poziomu dwa czterysta pięćdziesiąt. I tutaj jeżeli spojrzymy teraz na wykres dzienny, no to widzimy, no to, to co mówiłem, że mamy teoretycznie swing wzrostowy wybijający ostatni potwierdzony szczyt, korektę utworzone harami. Jeżeli to harami zostanie potwierdzone, moim zdaniem wyjście tu białą świecą, do czego się skłaniam, że tak to może wyglądać właśnie, no powinno owocować ruchem, konkretnym ruchem, który po pierwsze no powinien wybić nam tutaj ten szczyt, czyli poziom dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt siedem, ale moim zdaniem powinien to być też ruch, który docelowo też powinien wybijać nam tutaj ten szczyt, czyli poziom dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt siedem. Tak jak mówię, no potrzeba tutaj teraz wybicia, potwierdzenia tej formacji harami, czyli pójścia w górę białą świecą. Dostaniemy wtedy sygnał potwierdzony, który, który no powinien nas prowadzić, tak jak mówię, do, docelowo do wybijania tutaj poziomów tego szczytu dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt siedem, a pamiętajmy, że w tej dłuższej perspektywie no jesteśmy cały czas gotowi do tego, aby ten ruch poszedł również i w kierunku nowego szczytu, czyli rejonów dwa tysiące sześćset. Patrząc teraz na wykres dzienny, tygodniowy indeksu szerokiego rynku, tutaj sytuacja, można powiedzieć, dokładnie taka sama. Jeżeli spojrzymy na ten wykres, też trójka spadkowa, wyjście do góry, zejście korektą, wyjście tutaj zeszły tydzień do góry, teraz zniwelowanie tego spadku niemal w całości, ale niemal, czyli na ten moment korekta i tutaj dokładnie to samo obowiązuje co na indeksie WIG dwadzieścia. Patrząc na wykres dzienny, tu sytuacja jest troszeczkę inna, ponieważ ten drugi dołek, który na indeksie WIG dwadzieścia był na tym samym poziomie, tutaj wyraźnie indeks szerokiego rynku jest silniejszy, ale to również nie zmienia na razie faktu, że no, nie mamy wybicia tego tutaj minimum. Też utworzyło się harami, więc teraz jeżeli dostaniemy potwierdzenie, no to po prostu tu inaczej będzie się budowała nam ta struktura, bo tu mieliśmy podwójny dołek, a tu tego podwójnego dołka nie mamy, ale wtedy również potwierdzenie powinno nas e, posunąć w kierunku północnym, w kierunku nowych szczytów, a już de facto no, w takim najmniejszym wydaniu powinniśmy atakować tutaj poziom osiemdziesiąt sześć tysięcy czterysta sześćdziesiąt dwa punkty. Kolejny indeks to indeks M WIG. Tutaj na M WIG-u mamy po tej wzrostowej świecy również czarną świecę. Tutaj sytuacja też, można powiedzieć, niemalże identyczna, no jak w szczegółach może no nie, ale też trójka spadkowa, wyjście do góry, zejście na razie korektą. Tutaj ruch do góry, który nie został w całości z-, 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 zniesiony, tylko w znacznej części. No, mamy też ten inside bar. Moim zdaniem można by było powiedzieć dokładnie to samo, co na indeksie WIG dwadzieścia czy WIG. Teraz czekamy, który, któ-, który poziom, czy dolny, czy górny tego inside baru zostanie, zostanie wybity. Mimo wszystko, mimo wszystko zakładam, że jednak, e, jak gdyby ta pewnego rodzaju przewaga jest po stronie byków i tu powinniśmy dążyć do, do wybicia górą tego inside baru. Jeżeli spojrzymy na wykres, e, dzienny, ten, ten znowu tu wygląda dokładnie tak samo jak WIG szerokiego rynku, czyli mamy, nie mamy tutaj zejścia do nowego dołka, tylko mamy W tym momencie wyższy dołek, tutaj znowu wyjście do góry i możemy powiedzieć, że na ten moment mamy jak gdyby trójkę wzrostową, ale ten ruch nie wybił nam na razie tego dołka, więc jeżeli dojdzie do wybicia, no to powinniśmy mieć atak na ten dołek i kierować się w stronę pięć tysięcy siedemset, pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt, natomiast obrona tutaj linii trendu, biała świeca, no moim zdaniem będzie wskazaniem na to, że atakujemy najpierw strefę sześć tysięcy trzysta, potem z dużym prawdopodobieństwem tutaj poziom tego szczytu, czyli tam okolice sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt, a w tej dużej perspektywie również, tak jak na innych indeksach, droga, nazwijmy, na, otwart-, na nowy szczyt jest dalej jak gdyby otwarta. Kolejny indeks to S W I G. Na S W I G-u mamy znowu też taką podobną tutaj w tygodniówce sytuację, więc nie będziemy jej jakoś tam mocniej omawiać. Przejdźmy od razu do wykresu dziennego. Tutaj na wykresie dziennym mamy wybicie tego dołka, e, czyli mamy w tej chwili jakiś wzrost, który, po którym mamy na, na ten moment korektę. No, harami się utworzyło tu również. Jeżeli dojdziemy, biała świeca wybijająca, e, czarna świeca wybijająca minimum tej formacji, tutaj nazwijmy harami, no to będziemy mieli atak na ten poziom i pogłębienie według mnie, mimo wszystko na razie wskazywałbym na pogłębienie korekty. Natomiast jeżeli jeszcze rynek zdoła tutaj utworzyć białą świecę, wyjść górą, potwierdzić jak gdyby ten układ harami, no to będzie to dla mnie sygnałem, który powinien zaowocować wybiciem tu podwójnego szczytu. Jeżeli dojdzie tutaj do podwójnego szczytu wybicia, tu powinna być większa dynamika, która zaatakuje nam też ten poziom tego szczytu, czyli okolice dwa, cztery, dwadzieścia cztery tysiące pięćset siedemdziesiąt punktów. Jeśli chodzi teraz o DAX, na DAXie mamy małą czarną świecę, która, która po tym dużym wzroście z poprzedniego tygodnia jak gdyby zniwelowała, ale widzimy, połowa białego korpusu obroniła ten spadek, bo to też związane jest tutaj ze strefą tego i tego szczytu, które zostały tutaj właśnie w poprzednim tygodniu wybite. No i siłą rzeczy tworzą strefę wsparcia, która w jakiś sposób naturalny powinna zadziałać. No i mamy tutaj taki mały, delikatny cień, który pokazuje, że no jakiś popyt tu się nam uruchamia. Jeżeli teraz spojrzymy na wykres dzienny, no to tu widzimy, że po wybiciu strefy tych szczytów mamy retest tej strefy. Na piątkowej sesji powstała biała świeca, która w całości przesłoniła czarną świecę z czwartku.
Można by tu powiedzieć o takim no, układzie objęcia hossy. No a jeżeli strefa jest w ten sposób obroniona, no to powinna być jakaś kontynuacja i tutaj z, z racji tego, że na razie mamy zachowany układ coraz wyższych szczytów, coraz wyższych dołków, więc należy spojrzeć na to, że potwierdzenie biała świeca dla tego ruchu powinna nas wynieść na nowy szczyt. Jeżeli okaże się, że ruch pójdzie i nie wyjdzie, nie wybije nam tego nowego szczytu, a zawróci, no to wtedy stanie się jakieś większe, powstanie większe zagrożenie. Ale na ten moment mamy strefę wsparcia, mamy dojście do strefy wsparcia, obronę tej strefy w układzie takiego objęcia hossy, więc tutaj wskazywałbym raczej na, na scenariusz, w którym powinniśmy iść dalej do góry i atakować tutaj okolice nowego szczytu i wybijać, kontynuować trend wzrostowy. Patrząc teraz na S and P, na wykresie S and P mamy kolejną białą świecę, ale niewiele nam zmieniającą na wykresie tygodniowym poziom, no, ten aktualny poziom e, cenowy. Właściwie tutaj no, jesteśmy w takiej konsolidacji, małe świeczki, e, ta poprzednia z delikatnym cieniem górnym, teraz ta z cieniem dolnym. Wszystko to są mimo wszystko wzrostowe świece, no więc tutaj w jakiś sposób, nazwijmy, trwa ta kontynuacja wzrostu, z tym, że widać, że dynamika jest tutaj no, już dość mała. No jest to ryzyko, że to się może kończyć, ale być może mówimy tutaj o układzie, który, który przypomina nam pewien, pewien formację kontynuacji. Odsyłam do wszelkich zbiorów formacji kontynuacji, formacji świecowych oczywiście. Dwie świece na podobnym poziomie. Po wyjściu nad poprzednią białą świecę to powinno zaowocować mocniejszym ruchem w górę, jeśli chodzi, mówimy tu o wykresie tygodniowym. Patrząc natomiast na wykres dzienny, no to widzimy, że rynek cofnął nam tutaj również do strefy tych wybitych szczytów, tak? Tu jeszcze przed samym wybiciem mieliśmy cofnięcie, potem luką przejście, retest, wyjście do góry, znowu po, ponowny retest, dojście do, do, do strefy wsparcia, utworzenie białej świecy z dolnym cieniem, tutaj takie no, doji, które, które jak gdyby utrzymywało tą, tą tutaj taką konsolidację delikatną, krótką. No i piątkowe wyjście do góry, otwarcie dość wysokie za sprawą notowań kontraktów po, po tych tam miejscach pracy, czy jakie to tam były te dane. Potem duża część sesji miała charakter spadkowy na S and P, ale w efekcie końcowym widzimy, że rynek odbił, po prostu jak gdyby domknął tutaj, no może nie zamknął, bo nie ma w cenach zamknięcia, ale domknął lukę, że ta luka jak gdyby, no można powiedzieć tutaj patrząc na cenę ogólnie nie powstała, domknął tą lukę i zakończył jeszcze wzrostową świecą z, z z dolnym cieniem, no to powinno zaowocować z racji bliskości tego tutaj szczytu świecą wzrostową i przyspieszenie dynamiki po wybiciu, po wybiciu tych poziomów, czyli innymi słowy, no początek tygodnia powinien tutaj raczej nam prowadzić nas do góry. I na koniec jeszcze była prośba o Nikkei. No najpierw taki wieloletni, zobaczmy, że znaleźliśmy się w rejonach szczytu, jaki mieliśmy w osiemdziesiątym dziewiątym, na przełomie osiemdziesiątego ósmego i osiemdziesiątego dziewiątego roku. Czyli można powiedzieć od dwa tysiące dziewiątego, tak jak w Stanach, trwa tutaj też taka, no powiedzmy, mocna hossa. Teraz jest, skoncentrujmy się tutaj na tej końcówce. No, po osiągnięciu tych poziomów wyższych od tego szczytu tam osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiątym dziewiątym roku, mieliśmy mocne, że tak powiem, strzepnięcie w dół, które doszło do tutaj istotnej strefy wsparcia, czyli tutaj ten podwójny szczyt, który był wybity i potem retestowany. I teraz rynek doszedł tu znowu w okolice i natychmiast został wyciągnięty. To jest, to są oczywiście świece tygodniowe. Następnie mieliśmy kontynuację ruchu do góry, zejście korektą, teraz wybicie nowego szczytu, teraz mamy w tym tygodniu świecę z dolnym cieniem, która, która jak gdyby wskazuje, że no mimo, że to wybicie tego szczytu tu jest na tyle skuteczne, że powinniśmy iść dalej, ale z racji tego mocnego tutaj uderzenia, no ważnym będzie poziom tutaj czterdzieści jeden tysięcy dla Nikkei, bo tutaj jest strefa na koronę, a ten ruch jakby nie było wybił, wybił ostatni potwierdzony, ostatni potwierdzony dołek. No i swoją rozciągłością tego spadku był największą korektą w całym tym trendzie tutaj wzrostowym, czyli można powiedzieć i overbalance pokonany, i ten ostatni dołek, a zatem <coughs> powstała szansa na odwrócenie tej, tego trendu. No i teraz ważnym będzie momentem, bo na razie tutaj możemy powiedzieć, że obrona jest wsparcia, tak? W związku z tym, jak gdyby kontynuacja trendu mogła, może nas zaprowadzać na nowe szczyty, ale w tych rejonach czterysta, no zwróciłbym szczególną uwagę, bo tu może dojść do zmiany, pewnej zmiany. No i teraz patrząc jeszcze na wykres dzienny, jest jeszcze jeden element, że oczywiście ten ruch wzrostowy tu jak najbardziej pokonuje overbalance, ale zobaczmy, weszedł, wszedł w korektę przed wybiciem tego ostatniego potwierdzonego szczytu. To moim zdaniem daje troszeczkę jak gdyby takiego, takiej możliwości, że rynek no, będzie chciał, znaczy się, że no, Ten cały ruch jest częścią większego, widzimy, ale jakby nie było, duże prawdopodobieństwo, że właśnie korekty spadku. No i teraz tutaj moim zdaniem też mamy jakiś impuls, korektę A, B, C. No i teraz idzie kolejny impuls. No i mówię, no tutaj się według mnie wszystko rozstrzygnie. Jeżeli ta strefa czterdzieści jeden tysięcy zostanie rozjechana, do tej strefy powinniśmy spokojnie dojść, więc jeżeli ona zostanie rozjechana, no to będziemy osiągali nowy szczyt i, i z racji tego spadku tutaj no, no możemy mówić o, też o jakimś takim elemencie, który, który po wybiciu tego szczytu no nie, no da nam pewne ostrzeżenia, że mimo wszystko e, może tutaj coś się zmienić, ale jeżeli tutaj rynek zatrzyma się i odwróci w tych rejonach czterdzieści jeden tysięcy, no to moim zdaniem będzie nas czekał poważniejszy, poważniejszy spadek. Także podsumowując Nikkei, jak gdyby droga na nowe szczyty zgodnie z trendem jest otwarta, ale tu bardzo mocno zwróciłbym uwagę właśnie na tej strefie czterdzieści, około czterdziestu jeden tysięcy punktów. To jest, tak jak ja to określam, strefa na koronę, albo można powiedzieć ostatnia linia obrony. No to jest poziom tego przedostatniego szczytu. Tu widzimy również lukę cenową, chociaż tutaj te luki na, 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 na japoński Nikkei to, to jest chleb powszedni, więc na to bym tak mocno nie zwracał uwagi, ale mimo wszystko ta strefa tutaj będzie miała swoją wartość. Także do tej strefy myślę, że bardzo prawdopodobne. Na nowy szczyt jest możliwość, ale wszystko się moim zdaniem tutaj rozegra. I to by było tyle, jeśli chodzi o e, indeksy giełdowe.